Witam was z tej strony Sabal, kolejny temat pogadankowy, gdzie muszę pokazać swoją twarz i pomawiać z wami widzami, bo moi drodzy, mamy okazję, jubileusz, Gameforge to zrobił, to jest najlepsza firma na świecie, zero sarkazmu w tym momencie, minął dokładnie rok, nawet powiem wam szczerze, że rok i 6 dni od momentu, kiedy do Metina nie pojawiła się żadna aktualizacja z contentem. Były oczywiście aktualizacje, które poprawiały tam pewne jakieś rzeczy albo edytowały te, co już są, ale od tamtej pory nie pojawiło się nic kompletnie nowego. Nic, nula, zero, jeszcze jakieś inne synonimy tego właśnie słowa, ale żeby nie było, przejdźmy do szczegółów, żeby udowodnić, że tak właśnie jest, żeby nie było, że ja coś wyciągam sobie z ashola i zaraz jakiś fanatyk Polanda wyskoczy mi i powie, że to ja jestem złym człowiekiem i tylko hejtuję i nic nie pokazuję. Moi drodzy, więc tak, ostatnia aktualizacja z contentem pojawiła się rok temu, 1 czerwca, czyli na Dzień Dziecka. I właśnie zawierał pas tytanowy oraz te inwazje przypominające inne stare mapy, tak jak M2, M1, wiecie, tego typu rzeczy, ja tego nie robię. Mało nawet kto u mnie to robi, więc nie wiem, chyba raczej ludzie mają to w baniaku. Kolejna aktualizacja w tamtym roku to była poprawka, gdzie Gameforge nałożył czas na wieżę demonów, żeby ludzie za dużo blasków sobie tam nie nadropili. Kolejna aktualizacja to były takie typowe poprawki i dodanie run, które zwiększają procent szans na wejście różnych pasów, naszyjników, tam gdzie jest mały procent szans, czy tam na zestawy królewskie, to możecie po prostu sobie podboostować, ale to już było w grze, po prostu zmienili z jednej globalnej na 10 różnych run, które tylko sprawiają, że musisz się wkurzać, bo nie możesz to wywalić z ekwipunku, znaczy wsadzić do magazynu, musisz to nosić ze sobą, dopóki tego nie zużyjesz. Kolejna aktualizacja to były takie typowe bugfixy, nic ciekawego, zabawne jest, jak poprawiają na przykład efekty graficzne jakiegoś skilla, po czym i tak nie widać żadnej zmiany, ale wpisali, wiecie, szychta skończona. No i dochodzimy do aktualizacji już w tym roku, czyli 23.0. Moi drodzy, dali oczywiście pergamin, gdzie można przywiązać alchemię oraz, jakby to tam można powiedzieć, nic ciekawego się... A, stakowanie kadeków i tego typu rzeczy, co jest bardzo potrzebne, żeby nie było, szanuję tą aktualizację, jedna z nielicznych naprawdę, co wprowadzała coś do Metina, gdzie różne rzeczy można w końcu stakować. No ale to nie jest content, to jest poprawienie tego, co było. No i najnowsza aktualizacja, która była 3 miesiące temu, znerfili ilość punktów Gaia oraz zwiększyli drop odłamków, żebyś sobie mógł wybonować królewski set. To jest ten set, że jak masz 3 itemy wybonusowane, to macie specjalny bonus setowy za noszenie tych trzech właśnie itemów. No i to tyle. To było przez cały rok, tak jak powiedziałem, ostatni content w grze był rok temu. Oczywiście w tym odcinku będę też mówił o tym, co może do Metina wejść. Nie musi, ale co może. I pokażę wam przecieki, nazwijmy to, tylko to nie jest takie pewne. No ale oprócz tego jeszcze tylko taki argument dla tych, co mi powiedzą, że przecież ty, Jakub, nie masz broni plus 15, ty nie masz zbroi plus 15. Wiecie, to nawet nie chodzi o to. Każdy content to jest możliwość nowego zarobku. Tak samo były plotki, że mieliby dodać nową mapę. To bardzo poważne plotki z różnych źródeł, te, które się u mnie sprawdzały. Nieraz jak mówiłem coś parę tygodni przed update'em, to właśnie od tych ludzi miałem. Mówili wszyscy, że wejdzie mapa, nie mówili tylko, że będą nowe buty albo hełm, coś z tych dwóch rodzajów, nowy dungeon i wejdzie nowa mapa z ulepami z Alastora, gdzie będą normalnie dropiły, jak teraz lecą ulepy do zbroi wężowych, czyli koszt ulepszenia broni to nie będzie właśnie ulep, tylko kamień magiczny czy innego, czy inny ulepszator, co tam się używa, w sensie nie ulepszator, tylko bodzio nazwijmy to, bodzio. Tak jak jest w przypadku teraz zbroi, że główny koszt to jest magiczny albo rytualny, czy tam trzeba wydawać SM-y, a nie ulepy. To jest spoko i też nie spoko moim zdaniem. Alastor powinien być tak jak jest, tylko że większa dostępność kluczy, a nie z bossów, gdzie szaman to ma na dwa skille, tak przynajmniej jest u mnie na serwerze. Latają nieraz takie filmiki, gdzie szaman zbija bossa, który posiada klucz na bossa. W ciągu, moi drodzy, 5 sekund, zanim ja odpalę się czarowane, albo podbiegnę jako Sura WP, to nieważne, że miałbym mieć topowe EQPVP, nieważne co mam w ekwipunku, i tak nie miałbym najmniejszych szans, żeby bić się o te klucze, więc na moim serwerze, w moim aspekcie tego nie robię. No i właśnie, i najpierw przejdźmy do moich teorii, a potem powiem wam, co może wejść lub co nie może wejść. Problem jest taki, widzowie, że ja nie mam przecieków odnośnie żadnej aktualizacji, która aktualnie byłaby testowana. Za każdym razem, kiedy coś wchodziło do Metina, ja wcześniej miałem informacje od różnych źródeł, z różnych forów, że to jest testowane, wiecie, że było takie hintowane, że o, to zaraz wejdzie, bo to jest testowane, nie? Aktualnie nic się o takich rzeczach nie słyszy z żadnej strony, więc albo się pozbyli wszystkich beta testerów, albo faktycznie gówno robią, co jest bardziej prawdopodobne. Dlaczego tak się dzieje, że W tamtym roku mieliśmy co 3 miesiące jakąś potężną aktualizację z najemnikami, systemem konnymi, z pasami terenowymi. No praktycznie co 3 miesiące, nie wiem czy pamiętacie, było co krytykować, z czego się pośmiać, ale też było co porobić, nie? Wiecie, no ja jak widzę głupi pomysł, to hejtuję, czy tam krytykuję. No ale ważne, że coś jest, nie? W tym momencie Gameforge rozkłada ręce i mówi, no może coś tam kiedyś będzie, nie? Więc moja teoria numer 1, bardzo prawdopodobna, że po prostu położyli żur na Metina. Nie wiem, może licencja im się wygasa, może już nie chcą się tym zajmować, może Webzen nie ma ludzi, żeby oddelegować do tej gry i robią coś innego. Nie mówię, że Metina 3, bądźmy poważni, ale no coś jest na rzeczy, bo Metin, patrząc nawet na privy, to jest bardzo prosta gra, jeżeli chodzi o aktualizację. Dodać mapę, dodać drop, dodać parę rzeczy, to jest, moi drodzy, 1-2 dni roboty, a nawet i tak Webzen kupuje stokowe modele, które robią inni ludzie prywatni, bo nieraz można sobie znaleźć te modele w necie, gdzie ty też możesz je kupić i mieć do nich prawa autorskie, nie tylko Webzen oraz Gameforge, które są naprawdę tanie, typu 15 euro sztuka albo coś w tym guście, więc to nie jest nic takiego jak załóżmy New World, że musisz robić dubbing, fabułę, fabuły nie ma praktycznie, jakieś dźwięki nowe, wiecie, tych rzeczy nie trzeba robić, więc ilość ludzi potrzebnych do stworzenia aktualizacji jest praktycznie na minimalnym poziomie. To jest moja pierwsza teoria, moim zdaniem prawdopodobna, że położyli to po prostu żur na tą gierkę, bo faktycznie jest strasznie zaniedbana. Druga teoria jest to, że coś im się posypało w plikach i nie mogą pewnych rzeczy wprowadzić, co właśnie zaraz wam przedstawię, to, że mają aktualizację już zrobioną od dawna, ale nie chcą, nie mogą, ktoś im nie pozwala tego wprowadzić. Na podstawie innego Metina zaraz wam zaprezentuję, co może być. No i trzecia moja teoria to jest po prostu to, że no ten Metin jest wygaszany, gdyż mogą mieć inne MMO. Wiele, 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 wiele ludzi mówiło o tym, że Gameforge ma zamiar wejść w jakieś topowe MMO. Chodzi, że mają być wydawcą. Nie wiadomo jakiego tego MMO, no ale widzieliśmy po Swords of Legends Online, że raczej im to nie wypali, chociaż nie będę hejtował. Więc nie wiem, no moim zdaniem jest to strasznie dziwne, że rok nie ma już żadnego kontentu, gdzie w poprzednim roku mieliśmy go tak często. No ale dobra, przejdźmy do Może nie przecieków, bo to nie są przecieki, czyli do aktualizacji, która jest zrobiona, ale nie jest dodana, nie wiadomo czemu. Moi drodzy, najpierw sobie powiedzmy A, żeby przejść do B. Oprócz Metina od Gameforge'a jest jeszcze inny oficjalny Metin. Ogólnie były trzy oficjalne Metiny. Na Azję to był Singapur, ale oni stracili licencję dawno temu, bo coś tam, coś tam. Nieważny powód, kiedyś licencję mieli, kiedyś były oficjalem. I no i oprócz tego macie jeszcze serwer brazylijski oraz właśnie te od Gameforge'a. I tak to mniej więcej widać. Więc możemy na tej podstawie zobaczyć, co Metin brazylijski ma wprowadzone, bo to też jest oficjalny, moi drodzy, metin2. No i tam rok temu, co jest bardzo dziwne, została wprowadzona aktualizacja, która u nas się nie pojawiła. Przy czym to oni zawsze byli spóźnieni o rok względem nas, bo zobaczcie. U nich dopiero wszedł system najemników rok, czyli w tym roku, w maju dokładnie. Gdzie my już go mamy od roku praktycznie. No tak, rok i 2 miesiące będzie. Albo rok i 3 miesiące. A oni go dopiero wprowadzili. A rok temu wprowadzili coś innego niż my nie mieliśmy. Więc pytanie, czy z tej aktualizacji Gameforge zrezygnował, bo im nie pasowało? Czy im nie działało? Czy nie mieli pomysłu? Bo musicie wiedzieć, że Metin brazylijski to jest inny poziom trudności. To jest jednak bardziej taki easy medium niż u nas ultra hard, nie? Dalej jest pay to win, ale jest bardziej łatwiejszy, więc też trzeba brać pod uwagę, że no to jest co innego, nie? Przynajmniej po tym, co wiedziałem, to tam ludzie prezentowali, jakie bonusy mieli, ile tych bonusów mieli, tam nawet mają itemy po 6-7 bonusów w jednym itemie, więc faktycznie zajeżdża, ale nie mówię oprócz tych 6-7, tylko oprócz tych 6-7 mają 7 bonusów, czyli nawet 9, licząc te 6-7. Więc mówię, zainteresowało mnie to, że u nich wprowadzono coś takiego jak to jest, ja to nazywam alchemią V2. W skrócie, jest taki panel, żeby go zdobyć, musicie iść do biologa, zrobić jakieś misje, po prostu oddać kolejnego biologa, w ciągu 10 dni, jak wam się uda, odblokujecie ten panel. No i każde kółeczko w skrócie to jest bonus dodatkowy dla waszej postaci. Wymieniacie takie punkty, które zdobywacie na różnych dungeonach, oczywiście z Johary, jeżeli chodzi o bossy, questy. No i wymieniacie to na HP. A jeżeli chodzi o ilość HP, która jest dostępna i nie tylko HP, jeżeli chodzi o bonusy jako tako, to posłuchajcie, bo naprawdę oczy wywala. Mniej więcej z samego aktowania, bo tu jest parę tabelek, jeszcze tak tego powiedzmy, i każda tabelka ma inne bonusy, ale jak włączycie te wszystkie tabelki, to macie też bonusy wspólne, tak jak przy alchemii praktycznie, więc uwaga, zobaczcie sobie, możecie mieć nawet 4000 HP prawie, 180 defa, 21% odporności na damage, tu macie na przykład 67% do expa, Tu macie 43% odporności na żywioły, tam porówno wychodzi chyba po 8 na każdy żywioł albo coś w tym guście. No po prostu macie ładne bonusy, na przykład 300 wartości ataku tu wychodzi, 90 wartości magicznego ataku, tu macie 20 na potwory i 67 statystyk do Sungma rozdzielone porówno na 4 statystyki, tam 68 to wychodzi, patrzyłem po tych tabelkach, prosty system, macie po prostu taki nowy znaczek, nawet tu jest pokazany, między, tu wychodzi, czekajcie, pokażę na systemie najemników, między najemnikami, a to był ten Sungma Machi chyba, nie? Już nie pamiętam, chyba tak. Macie po prostu nowy system, taki panel, wchodzicie do niego, macie różne tabelki, odblokujecie, jak już powiedziałem, za punkty, które zdobywacie na Joharze. No i to się odpala i oczywiście trzeba to odnawiać, tak jak alchemię. No po prostu to jest Alchemia V2 dla mnie, tylko inaczej graficznie zrobione. To nie jest stary system, mimo że sam obrazek jest bardzo stary. Powiem wam, ten smok, też go widziałem z 10 lat temu, to jest coś w stylu, że to było w plikach, ale nikt tego nie używał, Metina. No ale ewidentnie, że GUI jest zrobione współcześnie, jak już Johara była. Widać to po przyciskach, po odświeżeniu, po tym całym panelu, to ładnie jest pokazane, więc reasumując, dlaczego tej aktualizacji nie ma? Faktycznie po tych bonusach widać, że no to jest potęga, naprawdę, to jest miazga. Nie wiem, czy nie byłoby to zbyt OP. Przypominam, że na serwerze brazylijskim, żeby zdobyć punkty, podam wam przykład mniej więcej, z questów można wydropić dziennie maksymalnie od 30 do 150 punktów, a żeby jedną tabelkę wymaksować, czyli załóżmy pod HP, potrzeba tych punktów około chyba 64 tysięcy. Przy czym ulepszenie może wam się nie powieść. Oczywiście jest napisane nawet w tej Wikipedii, że punkty są dostępne w item shopie. Więc ewidentnie widać, że tą aktualizację zrobił Webzen, bo tylko oni te aktualizacje takie potężne robią. Poprawkowe to pewnie Gameforge. No i mówię, dlaczego to nie wprowadzili? Czy to było zbyt OP? Czy nie są gotowi na kolejne aktualizacje? Bo wydaje mi się, że to weszło po to, żeby ludzie się przygotowali na kolejne mapy na Joharze, które mają wejść. To ewidentnie widać, że i tak musi wejść hełm, i tak musi wejść buty, a hełm i buty też pewnie będą mieli statystyki Johara, gdzie potem już ja jeszcze nie mam dużego levela czempiona, mam tylko 11 prawie, a już mam po 80, 50, 60 statystyk Sungma z każdego rodzaju bez kupowania buffa z item shopa. Więc ewidentnie coś większego musi wejść, żeby te minimalne statystyki można było spełniać, żeby było po co to robić. Więc to jest właśnie po to to drzewko, nie?
Więc mówię, teoria jest taka, że po prostu oni nie mają co wprowadzić po tym. To pewnie się będzie robiło jak te karty potwora, czyli nikt nigdy tego nie wymaksuje, ale jeżeli punkty będą dostępne w item shopie, no to ktoś to wymaksuje. Przy czym potwora ciężko jest wymaksować z item shopa, bo to jest naprawdę astronomiczna kwota, ewentualnie systemu najemników i tam raz na jakiś czas można porobić jakieś pierwsze questy, ale mówiąc o endgame'ie, te bossy, gdzie trzeba zabić 500 bossów z każdego rodzaju, gdzie ta karta ci może nie polecieć, no to jest wow, działa na umysł, więc no nie wiem, nie? Naprawdę ja nie chcę, żebyście myśleli, że ja hintuję, czy ja pokazuję, jaka będzie aktualizacja, bo mówię, skoro oni mieli to już rok temu, a Gameforge przez ten czas tego nie wprowadził, to niekoniecznie musi wejść do Metina, pamiętajcie. Ale ładnie to mają przynajmniej wypisane, nie? To muszę przyznać, że jeżeli chodzi o zapowiedź aktualizacji od strony brazylijskiego Metina, to jest naprawdę, chciałbym, żeby tak było u mnie na globalu, u nas na globalu, gdzie macie wszystko ładnie wypisane, nie trzeba się niczego domyślać, pytać administracji zastranej, gdzie oni tylko dwa zdania napiszą, mają to w dupie i to jest wszystko od A do Z napisane, że możesz po prostu się dowiedzieć wszystkiego, jak chcesz, co jak działa, co ile kosztuje. Wow. Naprawdę wow. Więc zobaczymy. Napiszcie, co o tym sądzicie, czy chcielibyście mieć podwójną alchemię. Bonusy wam mniej więcej zaprezentowałem. Naprawdę 3200 HP, 4000 HP, 180 defa, 21% odporności na damage, albo na przykład tu jest napisane 400, 400, nie no, 300 wartości ataku, 20 na potwory. To się robi jak metin2 easy pomału, nie? Bo jak już te postacie, które mają wymaksowane EQ plus 15, biją po prawie 100 tysięcy w Metina, albo nawet ponad, w zależności czy mają na Metiny w głównej broni, to z tym, to ja nie wiem, ile przyszłościowe aktualizacje, jeżeli chodzi o bossy, Metiny i tak dalej, muszą mieć HP i odporności, żeby ci ludzie nie czuli się aż tak zbyt potężni. A jeżeli oni się nie poczują zbyt potężni, to co ja mam powiedzieć, jak nie mam EQ wymaksowanego? Wiecie, o co chodzi? To jest taka spirala, że kolejne aktualizacje będzie dla mniejszego procenta niż już jest, nie? Czyli przykładowo jak Alastor, inaczej jak Johara, gdy wchodziła, była dla załóżmy, nie wiem, 5% czy tam 10% z całego serwera, to kolejna aktualizacja była procentem z procenta, nie? Czyli na przykład jak Alastor wszedł, to Alastora mogli robić 1% z tych 10%. Wiecie, o co chodzi, nie? Czyli co? Jak będzie kolejna aktualizacja, to będzie 1% z 1% ludzi? Czyli co? Załóżmy, jak 500 osób bawi się na Joharze, to co, 2-3 osoby będą mogły robić nowe aktualizacje? Strasznie złą stronę to poszło, powiem szczerze.
I Gameforge powinien się wziąć za siebie albo coś zrobić. Czy oni coś nowego wprowadzą, czy nie? Nie wiem. Ale coraz bardziej w to wątpię, bo po prostu no nie hintują, no, nie ma zapowiedzi niczego, nie ma przecieków, nic się nie słyszy o nowych aktualizacjach. Powiedzcie, co o tym sądzicie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was, trzymajcie się, do następnego.